Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
Witam serdecznie przy mikrofonie Damian Łobacz i zgodnie z zapowiedzią mogę zapowiedzieć <laughs> naszego dzisiejszego gościa, którym jest pan Paweł Sługocki, dyrektor Departamentu Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
To skoro już tak tutaj mówię o zapowiedziach nagminnie, to zgodnie z zapowiedzią przejdźmy do naszego pierwszego tematu, którym jest podsumowanie inwestycji związanych z Uniwersytetem Zielonogórskim. Tych inwestycji, które już możemy obserwować, z których już możemy korzystać. Chodzi oczywiście o Bibliotekę Uniwersytecką oraz Akademik Wcześniak, a także chodzi o te inwestycje, które są realizowane i będą się pojawiać w przyszłości. Chodzi o park w Nowym Kisielinie.
Zgadza się, no, uniwersytet jest jednym z większych beneficjentów naszego programu. Skorzystał już ze środków na wyremontowanie Akademika Wcześniak. Powstała Biblioteka Uniwersytetu, bardzo okazały budynek, który przejeżdżając ulicą Wojska Polskiego wszyscy możemy podziwiać. Studenci jak najbardziej mogą korzystać z zasobów. To duże inwestycje, które przekraczają, które zamknęły się kwotą blisko pięćdziesięciu milionów złotych, osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. No ale także bardzo poważne i, i myślę, że w, w kontekście tego, co będzie się dalej działo, jeżeli chodzi o rozwój uczelni wyższych w Polsce, to jest inwestycja związana z utworzeniem Parku Naukowo-Technologicznego w Kisielinie. I tutaj te nakłady finansowe na sam park, tą infrastrukturę, którą posiada uniwersytet, to jest blisko siedemdziesiąt milionów złotych, ale mamy oczywiście jeszcze te inwestycje okołoparkowe, jak uzbrojenie terenu pod, pod strefami, no bo te strefy będą ściśle współpracowały z samym parkiem naukowo-technologicznym. Przedsiębiorcy, którzy osiądą na tych strefach, obwodnicę Nowego Kisielina, więc bezpośrednie połączenie, już teraz można przejeżdżać i podziwiać powstające budynki. No lada moment te obiekty, lada moment, no pewnie jeszcze rok czasu to potrwa, obiekty zostaną oddane do, do użytku. No i, i tutaj będziemy zwracać uwagę na to, żeby naukę bardzo ściśle związać z przemysłem. Mamy pierwszych inwestorów w strefie, powstający inkubator w parku, myślę, też umożliwi rozwój, korzystanie z infrastruktury, korzystanie z wiedzy naukowej pracowników naukowych uniwersytetu. No i mam nadzieję, że wszystkie te inwestycje związane z rozwojem uniwersytetu, a więc i biblioteka, i Wcześniak, i inne inwestycje infrastrukturalne, i przede wszystkim park naukowo-technologiczny e, pozwolą rozwinąć się bardzo mocno uniwersytetowi, wpłyną bardzo mocno na e, rozwój regionu, e, wpłyną bardzo mocno na rozwój przedsiębiorstw w naszym regionie i wykorzystaniu tego potencjału, który bezwzględnie w uniwersytecie i w jego studentach jest.
Mówimy też o inwestycjach, które wykraczają poza wymiar uniwersytecki.
I takie pytanie wprost. Mówimy tutaj o inwestycjach takich jak na przykład hala C R S. Czy to są dobrze wydane środki? W jaki sposób tego typu inwestycje wpływają na prestiż województwa na arenie całego kraju?
No na pewno hala C R S jest świetnym przykładem tego, że to są bardzo dobrze zainwestowane pieniądze. Sukcesy drużyny koszykarskiej, które zanotowaliśmy w ostatnich w zasadzie trzech sezonach, no bo będąc Beniaminkiem, zajmując już dziewiątą lokatę, potem brązowy medal, teraz Mistrzostwo Polski wywalczone w takim stylu, powoduje, że no, promocja miasta, promocja regionu jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Pewnie marketingowcy potrafiliby to wyliczyć w pieniądzach i by to było na...
A teraz nasi szczypiorniści przypieczętowali awans.
A teraz nasi, no, dokładnie, szczypiorniści, to są memoriał Wagnera, to jest wiele imprez o charakterze ogólnopolskim, międzynarodowym i tak jak powiedziałem, marketingowcy potrafiliby wyliczyć, ile, ile by taka promocja kosztowała, jeżeli chcielibyśmy ją wykupić, więc uważam, że to są bardzo, bardzo dobrze zainwestowane pieniądze i, i akurat ta inwestycja na pewno się, na pewno beneficjentowi się zwraca, ale także bardzo korzystnie wpływa na promocję i rozwój całego regionu.
Hmm.
To samo można powiedzieć o inwestycjach czy wojewódzkiego, Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji, czy także mniejszych inwestycjach, chociażby Sława, czy Amfiteatr w Łagowie Lubuskim. Na pewno są to inwestycje, które wpływają na rozwój regionu, które wpływają na ten aspekt promocyjny i to są dobrze zainwestowane środki.
Powróćmy jeszcze do tematu Uniwersytetu Zielonogórskiego, bowiem wczoraj rozpoczął się dziesiąty jubileuszowy Festiwal Nauki. Wszystkie stoiska były zlokalizowane na Deptaku Zielonogórskim, natomiast dzisiaj są dni otwarte, to tylko tak przypomnę, można korzystać ze wszystkich ciekawostek proponowanych przez dziewięć z dziesięciu wydziałów uniwersytetu. No właśnie, L R P O było partnerem tej imprezy i również miało swoje stoisko. Jak to wyglądało właśnie?
No oczywiście, skoro uniwersytet jest naj, naszym najpoważniejszym beneficjentem, no to angażujemy się również w te, w te rzeczy, które się dzieją na uniwersytecie. Dla nas jest bardzo istotne, żeby te nasze, nasze, że tak powiem, z naszych pieniędzy realizowane inwestycje żyły i, i, i cieszyły się dużym zainteresowaniem wśród studentów. W związku z tym dołączamy się też do, do tych działań promocyjnych. Uczestniczyliśmy oczywiście wczoraj w Festiwalu Nauki, mieliśmy swoje stoisko, gdzie były różnego rodzaju prezentowane doświadczenia. Cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Ja powiem, że mój syn czterdzieści minut stał przy, przy, przy tym stoisku i trudno go było oderwać stamtąd, aż musieliśmy zjeść obiad nieopodal na ławce, <laughs> ponieważ on cały czas był i, nie, i nawet za rękę jak go wyciągałem, to nie chciał odejść.
Także Festiwal Nauki okazał się sukcesem, zgodnie z zapowiedziami. Przejdźmy teraz do tematu konsultacji z mieszkańcami województwa lubuskiego, bowiem takie konsultacje odbędą się dziś i jutro. Dziś w Zielonej Górze, w sali kolumnowej Urzędu Marszałkowskiego o godziny trzynastej, natomiast jutro w Gorzowie Wielkopolskim. Chciałbym zapytać o takie potrzeby, które są komunikowane, które są przekazywane właśnie podczas tego typu debat? W jaki sposób debaty będą przebiegać?
Generalnie mamy stały program konsultacji, prezentujemy to, co się udało do tej pory zrobić, jakie mamy zaawansowanie w obecnych programach. Następnie prezentowane są założenia nowego regionalnego programu operacyjnego, który, ja przypomnę, będzie konsumował dwa fundusze, a więc ten twardy Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego i Europejski Fundusz Społeczny, a więc projekty miękkie w kapitał ludzki. Pytań jest bardzo dużo, zgłaszanych jest bardzo dużo uwag. Z racji tego, że program będzie obejmował swoim, swoim zasięgiem większość obszarów życia społeczno-gospodarczego, te pytania są bardzo różne. No, ja może powiem, że najczęściej wśród samorządowców pojawiają się pytania, czy będą pieniądze na drogi lokalne, czy będą pieniądze na rozwój turystyki. Przedsiębiorcy pytają, czy będą dotacje bezpośrednie dla przedsiębiorstw. No generalnie ja myślę, że kształt programu będzie bardzo zbliżony, jeżeli chodzi o, o tematykę, która otrzyma dofinansowanie do obecnego programu Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego oraz programu Kapitał Ludzki. No niemniej jednak, jeżeli chodzi o alokacje finansowe, to tutaj ten ciężar będzie przeniesiony na te działania związane z rozwojem innowacyjności, z nowoczesnymi technologiami, z teleko- technologiami telekomunikacyjnymi i z ochroną środowiska, ale w tym wymiarze takim, jak to Komisja Europejska nazywa, gospodarką gospodarką niskowęglową, czyli niskoemisyjną.
Podczas takich debat pojawia się pytanie, czy faktycznie te inwestycje, które realizowane są w województwie lubuskim, sprawiają, że nasze województwo, nasz region może stanowić konkurencję nie tylko na arenie całego kraju, ale także na arenie międzynarodowej. W jakim kierunku to zmierza? Bo takie pytania też są obecne.
No tak, oczywiście. Realizując, beneficjenci realizując projekty w ramach programu starają się być konkurencyjni zarówno wewnątrz kraju, jak i, jak i na zewnątrz. Jeżeli chodzi o, o to, co dzieje się u nas w kraju, to jak pokazują badania niezależnie prowadzone przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, polityka, którą przyjęliśmy realizując Lubuski Regionalny Program Operacyjny oraz program Kapitał Ludzki, jest bardzo dobra, bowiem wpływ środków strukturalnych na rozwój województwa w postaci wzrostu P K B, nowych inwestycji, zatrudnienia jest najwyższy w kraju, więc tą politykę mamy dobrą. Wpływa to na pewno na konkurencyjność na poziomie naszego kraju, ale też przekłada się na konkurencyjność na arenie międzynarodowej.
No tutaj pojawia się też e, sprawa wielu kontaktów województwa, chociażby e, z naszymi sąsiadami z zachodniej granicy. Spójrzmy jeszcze w przyszłość, ponieważ e, oczywiście mówimy tutaj o inwestycjach, które pierwotnie będą realizowane do roku dwa tysiące dwudziestego. E, jakie inwestycje są jeszcze zaplanowane właśnie do tego roku?
Obszarów jest dużo, obszarów tematycznych mamy jedenaście. Teraz będą trwały prace, jak te obszary połączyć, aby skonstruować priorytety programu regionalnego, ale tak jak powiedziałem, główny ciężar zostanie przeniesiony na badania i rozwój, projekty innowacyjne, zarówno dla uczelni, jak i dla przedsiębiorców, na projekty z zakresu infrastruktury telekomunikacyjnej, przede wszystkim internet, szerokie pasmo oraz dostęp do, interne- do internetu bezpośredni, gospodarka niskowęglowa, czyli termomodernizację, inwestycje w odnawialne źródła energii, ale także i na transport. Bardzo, bardzo duże środki zostaną e, przeznaczone na ochronę środowiska, e, na obszar, że tak powiem, społeczny, edukację. Oczywiście będzie to bardzo mocno zróżnicowane, jeżeli chodzi o e, poziom e, alokacji na poszczególne działania.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że naszym gościem był dziś pan Paweł Sługocki, dyrektor Departamentu Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy i będziemy o tych e, inwestycjach na bieżąco informować.
Dziękuję bardzo, na pewno się spotkamy, chętnie przyjmę zaproszenie.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Jak sami